Panie prezesie, na jakim etapie w tej chwili jest realizacja tej inwestycji?
W tej chwili mamy położone około 80% prefabrykatów, które były niezbędne do tego, żeby posadowić park maszyn plus trybuny dla gości. Aktualnie w parku maszyn wykonujemy podbudowę pod nawierzchnię z kostki brukowej. W tym tygodniu, w czwartek, w piątek najprawdopodobniej rozpoczniemy już stawianie pierwszych słupów konstrukcji stalowej. Wszystkie sieci związane z kanalizacją, z wodą, z prądem, one są w tej chwili już wykonane. Zostanie nam tak naprawdę podłączenie sanitariatów, które dostarczone w połowie marca tego roku.
Co do tej pory jest największym wyzwaniem, jeżeli chodzi o tę inwestycję z punktu widzenia prac budowlanych?
Największym wyzwaniem tak naprawdę jest czas, w którym to realizujemy, ponieważ jak wszyscy wiemy, w ostatnim czasie bardzo dużo padało, co nie sprzyja wykonywaniu prac. W tej chwili chwyciły bardzo mocne mrozy. No, powoduje to, że są pewne przestoje i ta ciągłość pracy się zrywa. Natomiast generalnie jesteśmy tuż ponad planowanym terminem, tak? Czyli nie jesteśmy później, tylko raczej wyprzedzamy harmonogram, który sobie założyliśmy. Nie? Kluczowym dla całej inwestycji było zamontowanie tych prefabrykatów w parku maszyn. Udało nam się to zrobić przed tymi mrozami, więc tak naprawdę nie blokuje nas w zasadzie w tej chwili nic.
A w czym teraz ten mróz może przeszkadzać, poza tym, że jest no, taka przerwa kilkudniowa, rozumiem?
Tak naprawdę ten mróz przeszkadza nam w wykonywaniu podbudowy pod nawierzchnię drogową, bo chcieliśmy rozpocząć już w parku maszyn układanie kostki, tak jak wspomniałem, i na zjeździe ze starego parku maszyn do dołu też kostkę brukową. No nie można w takich warunkach tego wykonywać. Pewnie będziemy jeszcze korzystać z toru ze względu na to, że musimy uzupełnić miejsca, gdzie zostały wykonane wykopy ziemią dorzędnych, które są zaplanowane w projekcie, bo to będą później takie prace związane z zagospodarowaniem terenu i jeszcze będziemy z tego toru korzystać. Natomiast ten tor od początku został zabezpieczony w całości jego włókniną. No ten materiał, żeby też go nie wywozić czy nie używać do tego płyty, składowaliśmy na torze. To wszystko po zakończeniu inwestycji zostanie usunięte i naprawione.